Zobaczcie tam u góry ten napis. Danau Aitaro Muzeum Asport. Danau e, jezioro Air Tower. Czyli jezioro, jak to powiedzieć, z, z niezmiksowaną wodą. Coś w tym sensie. I teraz idziemy zobaczyć to muzeum wodne. Tutaj zejdziemy za firanki. Zobaczcie, jakie fajne firanki. O, jezioro. Ale firanki z tego, to by było, to super sprawa. Ja sobie na tarasie takie zrobię. Nie będę kupował żadnego sztucznego dziadostwa, tylko takie coś sobie zrobię. No. Wygląda przednio. O, zobaczcie kapelony. A co się czai w kapelonach? Co za ryba się czai w kapelonach? Lin. Lin, no jesteśmy. Gościu szczytuje biletki, bilety. I będziemy pędzili tutaj. Tutaj mamy taki taras. Taki taras, zobaczcie, to jezioro. O! Śmieci nie ma. O, tam się spławiło coś ładnego. Ja bym tu nawpuszczał karpia. Ujojoj, ale by się tu działo. Gorzej by było, jakby się zaczęły mnożyć. I kto by to, kto by to nadążył? Kto by to, ale te kapelony tak fajnie chodzą. Mm. Jakieś rybki tam są. Dobra, pędzimy.
Atau hiu putih besar, salah satu predator paling menakutkan dan mematikan galaksi. Simbol kekuatan dan kekejaman di kedalaman samudra. Dengan panjang yang mencapai lima hingga enam meter, hiu putih besar adalah penguasa lautan yang tak terbantahkan.
O, ho, ho.
Matanya yang sangat tajam, mereka dapat mendeteksi jejak darah dan
Pokażę wam węgorza afrykańskiego. To jest węgorz afrykański.
memburu
To jest węgorz afrykański, prawie podobny do europejskiego. A tam z tyłu, a tam z tyłu co to jest?
Sekitar empat ratus enam juta tahun yang lalu, terdapat sekelompok makhluk
Zobaczcie, jaki węgorz. He, he, he. Radziu już by sobie połapał.
simbol kebebasan dan kebebasan. Ikan tuna.
O. Tylko to samo, węgorz afrykański.
Makhluk memiliki ketangkasan dan keberanian dari kelas.
Tylko inna odmiana. To jakiś mały taki, jakiś mały krokodylek. Jakiś mały krokodylek. Dangerous. Zelinku się boi. Zelinku się boi takich stworów. Ja też zresztą. Idziesz sobie na ryby, a tutaj cię... A tu cię a, taki kajman. Takie kajmany cię napadną, zabiorą ci żywca i nawet rybek nie połowisz. O, takie akwarium powinien sobie zrobić ten Radziu. Radziu powinien sobie zrobić takie akwarium. Zobacz. Zobacz, jakie akwarium. <laughs> Takie akwarium, stoliczek eleganckie. To byś miał więcej ryb jak w stawku. A, tutaj są takie glonojady, o. Patrz, jak glonojad popyla. O, brzanka go. Brzanka, to jest bardziej naturalne rybki, te właśnie brzanki, co tutaj. Brzanka sumatrzańska występuje na Sumatrze, znaczy na Jawie też. Ale właśnie te brzanki sumatrzańskie, zobaczcie, widzicie brzanki sumatrzańskie? Typowe, typowe rybki, które tutaj występują. Ale tu poczwara, zobaczcie to. To, nie, to jest żółwiak chyba, nie? Ten jakby dziabnął, to jest masakra. Tu ręki nie ma. Tu ręki nie ma, jakby taki dziabnął. A tylko sam tu jeden jest? Może sam. Bo jest taki żarłoczny. Oj. Tu przy sali konferencyjnej e, znalazłem takie, widzicie, to się nazywa Ikan Tawes. E, to, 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 co kiedyś wam pokazywałem na streamie, a to są te ryby karp, Ikan Mas. Cyprinus carpio, zobaczcie. Ikan Mas. Cyprinus carpio to jest karp. Taki sam karp jak u nas. No i tutaj są te wszystkie rybki, które naturalnie występują tutaj w jeziorze. U nas występują naturalnie w akwariach, a tutaj występują naturalnie w jeziorach, rzekach, oczkach wodnych i innych takich. I innych takich. To są wszystkie ryby Indonezji, co możecie zobaczyć. Taki wybór ryb jak w... No, jak to się nazywa? Taki wybór ryb jak u nas w zoologicznym. No i tutaj różne odmiany węgorzyków, węgorzy. Mamy węgorze europejskie. Belut Europa, to jest nasz europejski, amerykański. Marmorta, mamy Japan, australijskie, wszystkie węgorze występują tutaj w Indonezji. No, nieźle wam znalazłem, wędkarze, powiedzcie coś. Kanjarum Belona. Także coś nowego wam pokazałem, tak myślę. Tutaj zobaczcie reprodukację, jak się, jak się rozmnażają, jak się rozmnażają mieczyki. Tutaj jest taka lekcja poglądowa. Larwa, to jest tak, embrion, nie, telur, ikra, telur, embrion, larwa i takie ładne, ładne mieczyki z tego powstają. A to wygląda, widzicie, jakie te No, nieźle, nie? A tutaj mamy jeszcze sexual ikan. Samiec, samiec mały i samica. Takie lekcje poglądowe na temat głupików. Głupików. Rzeki przemieszczają się rzekami. To samo jest z łososiem. Łosoś na tarło, na tarło wychodzi z morza. Łosoś na tarło wychodzi z morza. Węgorz na tarło idzie do morza. Ale wracamy tą samą ścieżką. Zobaczcie, idziemy. Idziemy dalej. To już są formy pochowane. To już są formy pochowane. Przez ten czas coś sobie zjadły, węgorz wchodzą dalej. I proszę bardzo, jeziora. Zalegają się jeziora, przechodzą, przechodzą przez jeziora małymi strumyczkami. Łososie dążą przez jeziora, dążą przez jeziora, żeby w końcu dojść do potoków, rzek bystrzych i w końcu dochodzą do strumyków, potoków, w których odbywają tarło. W tym czasie węgorz tak samo w fazie larwalnej idzie sobie, idzie sobie do strumyków, do strumyków, jezior i rzek, żeby później na tarło wrócić do Morza Sargassowego. A łosoś będzie wracał, <laughs> znaczy larwy łososia będą wracały, będą szły w stronę morza. Krótka lekcja poglądowa. Pozdrawiam, do zobaczenia. Proszę bardzo, tutaj mamy Arapaima. Arapaima, Arapaima gigas po indonezyjsku, szkielet Arapaimy gigas. Idziemy dalej. Myślę, że lekcja poglądowa Wam się spodobała.